Dzień dobry Państwu, z tej strony Adam Czeczetkowicz z Podlasia dwudziestego pierwszego wieku, Polskiego Centrum Dialogu Narodowego. A niestety nagrywam pod słońce, więc będę taki troszeczkę inny. Eee, no i cóż, jesteśmy nad rzeką Białą, Białką tak zwaną, naszą, kochaną. Białystok biały, wciąż biały. Jeszcze tutaj nie stopniał ten śnieg piękny. I cieszmy się, cieszmy się, póki możemy się cieszyć taką aurą. Cześć, witam wszystkich. Słabo mnie widać, ale tyłem może lepiej. E, słuchajcie, mm, przyjechałem do Białegostoku z Warszawy. W Warszawie już topnieje. Tu też pewnie będzie topniało, ale póki co jeszcze, jeszcze się trzyma. Dzieci mogą sobie bałwana zrobić. Przechodzę obok y, Galerii Arsenał. To jest taka miejska galeria, w której wystawiane są prace niekoniecznie artystyczne, ale ideologiczne, komunistyczne, bolszewickie, L G B T-owskie i takie różne. Yy, za pieniądze właśnie wasze, wasze, nasze, podatników, Urzędu Miasta, yy, ogólnie państwa polskiego. Marnują się takie budynki. Yy, no i jest propaganda siana, jak za komuny, tak zwanej. Tyle, że teraz już ktoś nie mówią, że to nie nazywa się komuna, ale uwierzcie mi, ja żyłem za komuny i było tak samo. Nic się nie zmieniło. Powiem więcej. Um, uczestniczą po tamtej stronie, tej stronie okupacyjnej, te same osoby. Z imienia i nazwiska. Nawet. Ewentualnie ich potomkowie, wnukowie, synowie, córki. Komuna, tak zwana komuna, czyli okupacja, nie minęła. Okupacja Polski. O, mówi się, że okupacja Polski zaczęła się w czterdziestym piątym roku. No to nieprawda. Tak naprawdę okupacja już była w dwudziestym szóstym przez Piłsudskiego.
Tak zwaną sanację, mas- masonerię. I to oni już nas przygotowywali na rzeź, którą nam Hitler i Stalin urządzili. Hitler był okupantem. Nie wiem, czy wiecie. Hitler modlił się za Piłsudskiego, za swojego pobratyńca. Dziwny zbieg okoliczności, prawda? Modlił się za Piłsudskiego, a potem napadł na Polskę. No, taki był plan. Plan został zrealizowany. Niektórzy twierdzą, że Hitler przeżył. Pojechał do Ameryki Południowej. Niektórzy zatajają, mówią, że nie. Jak było? Może kiedyś się dowiemy. Ale okupację mamy cały czas. Mm, ostatnio widziałem na Facebooku takie, słuchajcie, yy, posty, że niby siedemnastego stycznia czterdziestego czwartego roku wyzwolono Warszawę. No tam Warszawę wyzwolono. No, podzielam w pełni twoje zdanie. No tylko to nie trzeba być jakimś geniuszem, żeby dojść do tych samych wniosków, że jesteśmy gnębieni, słuchajcie. O, nasze pieniądze idą na jakieś opłaty i nic z tego nie mamy. A w tych instytucjach siedzą osoby z nadania rodzinnego. Tak, rodzinnego, słuchajcie. Ideologicznego, rodzinnego. Wracając do, do Stalina i tych różnych akcji. Słuchajcie, jakby to powiedzieć, tu mamy Pałac Branickich. Właśnie, mijam. W sumie jest ciepło. Dobra pogoda na spacer. Będę szedł przez cały Białystok. Białystok naprawdę jest malutki. Można go z buta przejść w czterdzieści pięć minut. No może latem, zimą to wszystko będzie dłużej. Ale idę po centrum Białegostoku. Mam pierwszeństwo, więc mogę sobie iść. Eee, I słuchajcie, eee, tak zwany eee, Stalin z Hitlerem dogadali się jako masoneria.
Z jednej i drugiej strony to masoneria, bo komunizm wyprodukowali masoni. Czytaj Żydzi. Tak, tak, Żydzi. Żydzi są e, takim motorem tych różnych mm, akcji. A, e, wracając do tematu siedemnastego stycznia. siedemnastego stycznia, słuchajcie, hotel Gołębiewski. siedemnastego stycznia e, wyzwolono Warszawę. No tak, wyzwolono Warszawę. Tylko że to nie było wyzwolenie, a przejęcie pałeczki okupanta. Jeżeli we wrześniu na skutek paktu Ribbentrop-Mołotow Niemcy z, z Sowietami, bo Rosji nie było wtedy, musimy to zaznaczyć. Rosja została zniszczona w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku i to nazywało się Związek Sowiecki, Radziecki, Bolszewicki. A, a tu policja stoi. E, I słuchajcie, jeżeli okupant zmienia okupanta, to dalej jest okupacja. Przecież w trzydziestym dziewiątym roku mój dziadek bronił Polskę e, jako żołnierz. Chyba ułan, nie wiem, muszę sprawdzić, bo na pewno miał szablę. No i przy koniach, czyli jeździł na koniach. Eee, co tam? Eee, on e, wa- walczył z nadciągającymi Niemcami w Toruniu, potem w Warszawie. Eee, no dobra. Niemcy doszli do któregoś momentu. Sowieci siedemnastego się włączyli. No i jeżeli Sowieci, czyli Stalin, cały ten wschód, byliby naszymi przyjaciółmi, no to przecież nie mordowaliby w Katyniu naszych oficerów. W ogóle nie biliby nas, tylko by nam pomogli, tak? Pomogli pokonać Niemców. Tak naprawdę Hmm. Sowieci jakby chcieli Warszawę wyzwolić, to powinni, powinni, że tak powiem, pomóc jej w ogóle nie, nie być okupowaną przez Niemców, tak? W trzydziestym dziewiątym roku powinno się wszystko zakończyć, tylko że Hitler i Stalin byli dogadani. Oni byli dogadani jako państwa i te państwa na nas ruszyły z obu stron jak kleszcze. Tam jeszcze oczywiście sprzymierzeńcy Hitlera, czyli Józef Stalin był sprzymierzeńcą Hitlera, jakby nie patrzeć, ale jeszcze by Słowacja nas atakowała, mało kto o tym wie. Takie marionetkowe państwo Hitler im stworzył. Słowację oddzielił od Czech. No, historia jest strasznie, strasznie e, bogata. I ja powiem wam, że e, poziom świadomości historycznej w narodzie polskim, a tak naprawdę w młodzieży, jest tragiczna. Ostatnio spotkałem gościa w Warszawie, w Warszawie, który nie wiedział, e, kiedy druga wojna się rozpoczęła, w którym roku. Nie mówię o dniu. W którym roku? trzydziesty dziewiąty rok, on, on stwierdził, że to jest koniec wojny. Ja mówię, koniec, no chyba początek, nie? Tra- tragedia. I to był gość już, yy, który ma dawno lata edukacji za sobą. Więc słuchajcie, to jest tragedia. Jeszcze żeby było straszniej, to był patriota działający w, w organizacjach patriotycznych. Taki świadomy Polak. Świadomy, bardzo nieświadomy. Więc y, takie podstawowe rzeczy powinniśmy wiedzieć. Kto jest wrogiem i w którym roku nas zaatakował. E, wracając do tego wyzwolenia e, Warszawy. Tam podniecają się niektórzy, że o, podniecili, wyzwolili Warszawę i tak dalej. To była zmiana warty okupanta. A że okupanci między sobą się bili, to już problem okupantów, nie nasz. My powinniśmy przyglądać się i trzymać kciuki, by nasi wrogowie jak najbardziej się wykończyli. Tak powinno być. Taka prawda. Bo nas wyko- wykorzystano w... Schodzę do białostockiego metra. Tu jest jeden przystanek.
Który, jakby to powiedzieć, jest, nigdzie się nie dojedzie, bo tylko to zejście jest tak ładnie zrobione, że ludziom spoza Białegostoku może kojarzyć się to z, o, z metrem, przejściem metrem. No, mam, mamy swoje metro. Takie pseudo. Yy, no i, i słuchajcie, tak naprawdę, jeżeli ci okupanci tak bili się, to Sowieci wzięli do niewoli Polaków, potem utworzyli z nich armię. To była armia polska, ale, ale ta armia była po prostu podporządkowana w stu procentach dla obcej władzy. W tym przypadku e, dla Sowietów. E, prawda jest taka, że Polacy nie uczestniczyli po stronie Hitlera. Nigdy Hitler nie miał takich chyba zapędów, żeby Polaków zaangażować. Chociaż jakby Polacy dogadali się z Hitlerem, to Moskwa byłaby nasza. Pokonana byłaby. To jest, to jest pewność stuprocentowa. W każdym bądź razie generalne gubernatorstwo to jest, to jest, jakby to powiedzieć, twór, który został zaakceptowany przez Stany Zjednoczone, no i cały świat tak naprawdę. Nikt nie protestował, że coś takiego istnieje. No i to generalne gubernatorstwo do dzisiaj istnieje. Musimy jeszcze wiedzieć o tym, że e, współpracownicy Gestapo byli często, później przeszli do e, współpracy z Sowietami, czyli N K W D, U B i tak dalej. Sowiecka strona nie chce nam e, oddać papierów, e, gdzie mamy napisane czarno na białym, kto podpisał współpracę, e, kto był e, agentem Hitlerowskim i sowieckim zarazem. Bo tacy się też zdarzali. Oczywiście. A my chcielibyśmy to wiedzieć. Jeżeli oni byliby naszymi przyjaciółmi, oni by nam to powiedzieli. Ale jak widzimy, mają jedni i drudzy mają wodę w ustach. Taka jest to prawda. Białystok się budzi, jest godzina dziesiąta, nie, dziewiąta dziewiętnaście. Na moim. Bardzo ładne słońce wyszło w Białymstoku. Śnieg leży. Jest pięknie. Słuchajcie, co jeszcze wam powiem. Aha, a, a propos tej wyzwolenia. No to słuchajcie. Jeżeli są tacy, co mówią, że siedemnastego stycznia stycznia czterdziestego, czterdziestego, nie czwartego, piątego, bo to już styczeń, piątego roku armia Sowiety nas wyzwoliły, to ja powiem inaczej. Myślę, że bardzo dużo ludzi znalazłoby się takich, nie chciałem, żeby po powiedzieli, że czterdziestego pierwszego roku ktoś nas wyzwalał. Ktoś nas wyzwalał z zachodu. Od Sowietów. Czyli Niemcy. Współpracownicy e, Sowietów. Więc wiecie, takie wyzwalanie, wyzwalania są bardzo słabe. Nie ma żadnego wyzwolenia. Zmiana szyldu nic nie oznacza. Często nawet ludzie zostają ci sami, którzy gnębili, gnębili tych samych ludzi. Mm. Na przykład jak Sowieci gnębili o, o Pol Exit. Coś tu w Białymstoku. Taki plakat znalazłem. A, widzimy? Tu.
Chyba tak. U nas w Białymstoku Unii Europejskiej się nie, nie lubi, nie szanuje. Wiemy, że to jest okupant. I dobrze. I słuchajcie, czy Niemiec wyzwalał Polskę od Sowieta, czy Sowiet od Niemca, to tak naprawdę jeden, jeden los był Polski. Polska była pod okupacją, więc proszę nie mówić, że Sowieci nas wyzwolili, bo jest to po prostu kłamstwo. Wielu Polaków mm, odsapnęło, gdy Niemcy weszli do e, Polski, e, na tereny okupowane przez Sowietów. Białostoczyzna na pewno. Więc wiecie, Polska dla Polaków, a nie dla obcych. Jeżeli obcy będzie nas wyzwalał, <laughs> tak wyzwalał, że przy okazji mordował, to ja dziękuję za takie, za takie wyzwolenie. Słuchajcie, jak Sowieci wyzwalali Polskę, to mojego dziadka na Sybir chciano zabrać. Chciano zabrać i nawet zabrano. Zabrano do, do pociągu na wywózkę. Na szczęście, na szczęście wartownicy byli alkoholikami, kochali alkohol i dali się przekupić dwoma butelkami wódki. I wypuścili za dwie butelki wódki y, życie mój dziadek zyskał. Ale to tylko przypadek. Przypadek za dwie butelki wódki mówię do was, bo, bo najprawdopodobniej by mnie nie było. Mm. No, to były, to były bardzo, bardzo ciężkie czasy dla Polski. Teraz też mamy e, covidowe czasy. Jak widzicie, ja nie noszę maseczki, bo powiem, że ona jest nieskuteczna. Maseczka jest na, na coś może jest dobra, dla, na COVID na pewno nie.
Na wirusy wszelkiej maści maseczka nic nie daje. Yy, oczywiście, jak zresztą usta-, yy, w tym rozporządzeniu jest powiedziane, że osoby chore. Ja nie jestem osobą chorą, więc nie noszę maseczki. A że ludzie są jacy są, delikatnie mówiąc, upośledzeni, to machają ręką, mówią, dobra, żeby nas się nie czepiali, to my nałożymy tą czapeczkę, tą czapeczkę, maseczkę, bo nie chcemy mieć kłopotów. Po co nam kłopoty? Wolimy ledwo oddychać, ale tylko nie gadać, tylko nie, nie gadać. Tak, niestety nasze społeczeństwo jest takie miałkie. Miałkie i naprawdę dużo można skakać po nim, dokręcać śrubę. Oni będą mówili, że dobrze. Panie, dobrze. Dobrze jest. Jeszcze żyjemy. Ale co to za życie? No. Gówniane życie. To też życie. Strasz, strasznie z nas tchórze. Myślę. Większość polskiego społeczeństwa to są zwykłe tchórze. Po prostu wytresowali nas okupanci. Yy, tacy no, przez pięćdziesiąt lat P R L-u. Obecnie też nas stresują tymi mediami, T V N-ami, Polsatami. No i mamy takie przygłupie społeczeństwo, które we wszystko wierzy, co im telewizja mówi. I boi się. Boi się za tych, słuchajcie, za tych różnych maseczek widać w oczach ludzi strach. Oni się boją. A przecież Polacy to nie tchórze. Gdybyśmy byli tchórzami, nigdy nie mielibyśmy państwa od morza do morza. Tak? Teraz nas stłamsili i jesteśmy po prostu jesteśmy po prostu takim wypierdkiem małym, która nawet nie stanowi samo o sobie. Taka jest prawda. No, tematów jest milion.
Ja przechodzę przez centrum Białegostoku, tak wygląda Białystok. Jeżeli ktoś nie widział, o to jest jakaś stara, stara, zapuszczona budowla, fabryka. Podobno Białystok był Manchesterem Wschodu, miastem włókienniczym, jak Łódź.